Cześć! W tym filmie porozmawiamy o prawach dostępu użytkowników w Altegio. Ta sekcja jest kluczowa dla skonfigurowania tego, co Twój personel może zobaczyć i do czego może uzyskać dostęp w Altegio, zapewniając, że każdy ma odpowiednie uprawnienia do swojej roli. Należy pamiętać, że tylko właściciel firmy może zmieniać prawa dostępu innych osób. Aby uzyskać dostęp do praw dostępu, przejdź do ustawień, a następnie do menu Personel. Najpierw musisz zaprosić pracownika do swojego konta, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Kliknij przycisk Zaproś do systemu, wybierz opcję Zaproś nową osobę i wpisz jego adres e-mail lub numer telefonu. Gdy pracownik zostanie zaproszony, zobaczysz jego automatycznie wybraną rolę w kolumnie Dostęp, która to specjalista. Jeśli klikniesz na rolę, zostaniesz przeniesiony do wewnętrznego menu ustawień personelu. Kliknij sekcję Prawa dostępu. Tutaj możesz zobaczyć wybraną rolę swojego pracownika i listę wszystkich praw dostępu, które mogą mu zostać przyznane. Klikając przycisk Edytuj obok roli, możesz zmienić rolę swojego obecnego pracownika. Aby uprościć proces, utworzyliśmy 6 wstępnie zdefiniowanych ról z odpowiednimi prawami dostępu. Możesz je jednak dostosować w dowolnym momencie, aby spełnić konkretne potrzeby Twojej firmy. Specjalista, który świadczy usługi, ma dostęp do swojego harmonogramu pracy i otrzymanych rezerwacji. Administrator, który odpowiada za spotkania i ich płatności, może przeglądać i zmieniać harmonogramy pracy i rezerwacje dowolnych pracowników. Ma dostęp do wszystkich kas w Altegio, zarządza raportami finansowymi, płatnościami, zapasami, a także może wydawać karty lojalnościowe i karnety. Call center, który pomaga klientom i umawia spotkania. Ma podobne prawa jak administrator, ale nie może zmieniać harmonogramów pracy i nie może przetwarzać płatności. Księgowy, który jest odpowiedzialny za obliczanie listy płac. Ma dostęp do kas, raportów finansowych i transakcji. Może też uzyskać dostęp do inwentaryzacji i spisu z natury. Menedżer, który odpowiada za lokalizację. Ma dostęp do większości funkcji, ale nie może tworzyć rezerwacji, przetwarzać płatności ani usuwać klientów z bazy danych.
Na koniec właściciel. Ta rola ma domyślnie dostęp do wszystkiego, co oferuje Altegio. Porozmawiajmy teraz o kategoriach praw dostępu w Altegio. Łącznie jest 11 kategorii. Aby uzyskać najbardziej spersonalizowane doświadczenie, zalecamy przejrzenie wszystkich opcji i skonfigurowanie ich zgodnie z potrzebami Twojej firmy. W kategorii Kalendarz wizyt możesz ograniczyć widoczność harmonogramów i rezerwacji innych pracowników lub zezwolić im na zmianę harmonogramów pracy. W sekcji Okno rezerwacji możesz zezwolić na tworzenie, zmianę lub usuwanie szczegółów rezerwacji. W sekcji Finanse możesz modyfikować dostęp pracowników do kas, transakcji finansowych i obliczeń płac. W sekcji Magazyn możesz przyznać dostęp do zarządzania inwentarzem i tworzenia transakcji produktów. Możesz także zezwolić na edycję szczegółów produktów lub dodawanie nowych. W kategorii Ustawienia możesz przyznać dostęp do menu ustawień, w tym możliwość modyfikowania usług, pracowników, powiadomień, a nawet praw dostępu. W sekcji Baza danych klientów możesz skonfigurować dostęp do informacji o klientach, takich jak imię i nazwisko, numer telefonu, historia wizyt, a także raporty dotyczące klientów. Kategoria Sekcja Przegląd obejmuje dostęp do podsumowania, listy rezerwacji klientów oraz prawo do przeglądania i usuwania recenzji. W sekcji Program lojalnościowy możesz zezwolić pracownikom na wystawianie lub edytowanie karnetów, kart lojalnościowych i kart podarunkowych. W sekcji Rozliczenia możesz przyznać dostęp do panelu subskrypcji i zakupu dodatkowych pracowników. W sekcji Rezerwacje online możesz przyznać uprawnienia do zarządzania rezerwacjami i przetwarzania danych osobowych. Na koniec, podczas konfigurowania praw dostępu pracowników w Altegio, dokładnie przejrzyj wszystkie uprawnienia przed ich zapisaniem. Ważne jest, aby przyznać pracownikom tylko taki dostęp, jaki jest konieczny do wykonywania ich codziennych zadań. To szczególnie ważne w przypadku wrażliwych obszarów takich jak raporty i dane klientów. Uprawnienia te przyznawaj wyłącznie tym osobom, które ich potrzebują z racji obowiązków i którym można zaufać, że będą odpowiedzialnie obchodzić się z informacjami. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli masz jakieś pytania, możesz skontaktować się z nami za pomocą czatu wsparcia, WhatsAppu lub Telegramu. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować oraz kliknąć kartę powiadomień, aby uzyskać więcej filmów. Do zobaczenia następnym razem.